Informacje i fakty, no może być no tylko jeden, czyli Stany Zjednoczone.
Wiadomo.
Fakty przed nami, czas zacząć, bo to już prawie szósta. Magdalena Wojtoń, Tomasz Weryński. Zapraszamy.
Ameryka liczy głosy.
Kto zostanie nowym prezydentem Stanów Zjednoczonych?
Kamala Harris czy Donald Trump?
W tej chwili bliżej zwycięstwa jest kandydat republikanów.
Za moment połączymy się z Mar-a-Lago, posiadłością Trumpa. Na Florydzie jest Tomasz Staniszewski.
Będziemy też w Waszyngtonie, gdzie sztab ma Kamala Harris. Paweł Żuchowski ma najnowsze informacje.
To specjalne wydanie Faktów w R M F F M.
Za oceanem wielkie liczenie trwa.
Prezydenckie rozdanie w tej chwili wskazuje na Donalda Trumpa.
Poranne fakty R M F F M rozpięte między Krakowem, Waszyngtonem i Palm Beach.
Zanim amerykańska stolica, gdzie jest Paweł Żuchowski, połączymy się z naszym specjalnym wysłannikiem na Florydę, Tomaszem Staniszewskim. Tomku, dzień dobry.
Na miejscu.
Floryda się bawi?
No, minęła północ, Palm Beach powinno układać się do snu, ale nic z tego. Śledzi aktualne wyniki w telewizji i nie śpią okolice County Convention Center w West Palm Beach, bo tam w tym kompleksie sal wystawowych i konferencyjnych w centrum miasta zorganizowano wieczór wyborczy republikanów. No i nie śpią ci, którzy czuwali cały wieczór i tam, i koło posiadłości Trumpa Mar-a-Lago, ale zacznijmy od aktualnych liczb. Dlaczego Floryda nie śpi? O tym już teraz z Waszyngtonu. Paweł Żuchowski.
Witam. Donald Trump idzie po zwycięstwo. Według C N N w tej chwili ma dwieście dwadzieścia siedem głosy elektorskie, a Kamala Harris sto pięćdziesiąt trzy. Przypomnę, by zamieszkać w Białym Domu, trzeba mieć dwieście siedemdziesiąt głosów elektorskich. Washington Post natomiast bardziej łaskawy jest dla Harris, dwieście pięć głosów elektorskich dla niej, a dla Trumpa dwieście trzydzieści. Wszystko wskazuje na to, że demokraci tracą Biały Dom, ale też Senat i Izbę Reprezentantów. Jeżeli sprawdzą się prognozy, to republikanie biorą wszystko.
Za chwilę wracamy do Waszyngtonu, ale najpierw może oddajmy głos tym dumnym wyborcom z Florydy, bo koło Mar-a-Lago, posiadłości Donalda Trumpa, jak mówiłem, trwa powyborcze czuwanie.
It's gonna be harder to try to steal the election this time, you know.
Tym razem będzie trudniej ukraść wybory.
It's kind of America's woken up a little, you know.
Wiecie, Ameryka trochę się przebudziła.
We're
Did a great job. He was very fearless and he he took care of Pennsylvania.
On zrobił świetną robotę, był bardzo nieustraszony i zadbał o Pensylwanię.
And you know what? And it's gonna show.
No i wiecie co? To pokaże, że to się opłaci dziś wieczorem.
It's gonna show. It's gonna pay off tonight. You know that people saw he he almost got killed there.
Wiesz, ludzie widzieli, że prawie został tam zabity, więc to bardzo historyczna chwila.
So it's very historical that.
No i w Pensylwanii, o której tutaj w Palm Beach mówi się głośno, z osiemdziesięciu procent w tej chwili szacunkowych zebranych głosów Trump ma w tym momencie ponad pięćdziesiąt jeden procent, Kamala Harris czterdzieści osiem procent według Edison Research. Tutaj w Palm Beach Convention Center na wieczorze republikanów w tej chwili cały czas trwa czekanie na Donalda Trumpa, a co dzieje się w sztabie Kamali Harris? Wróćmy do Pawła i Waszyngtonu. Pawle, jak tam wygląda wieczór wyborczy?
No, brak już wiary w zwycięstwo. Początkowo było tam kilka tysięcy rozbawionych ludzi, ale potem stopniowo raczej humory opuściły zebranych. Miała się tam pojawić Kamala Harris. Na razie się nie pojawiła. Koledzy dziennikarze, którzy są dziś w tak zwanym pulu prasowym, informują, że czekają w rezydencji wiceprezydent na informację, czy kolumna z Harris pojedzie do sztabu.
W Stanach Zjednoczonych zatem jaku aby the winner takes it all w tym amerykańskim systemie wyborczym. Albo wszystko wygrywasz, albo tracisz. Kto zatem będzie tym ostatecznym zwycięzcą? Sprawdzajcie w faktach. Polecam powyborczy raport na R M F dwadzieścia cztery kropka P L, ale niech Ameryka nie przysłania innych ważnych faktów. Wracamy do studia w Krakowie.
Panom dziękujemy, połączymy się w kolejnych faktach razem z nimi.
Tak jest, czas na pozostałe informacje.
Paweł S., twórca marki Red is Bad, pozostaje w areszcie do dwudziestego ósmego stycznia. Taką decyzję podjął wczoraj sąd w Katowicach.
Jak powiedział po zakończeniu posiedzenia prokurator Karol Zok, sąd wziął pod uwagę kilka przesłanek.
To jest duże prawdopodobieństwo, że podejrzany dopuścił się zarzuconych mu czynów, jak i przesłanka szczególna w postaci obawy matactwa, w tym w związku z rozwojowym charakterem sprawy, obawa ucieczki, w tym w związku z grożącą podejrzanemu surową karą.
Obrońcy zapowiadają zażalenie, na jego złożenie mają tydzień.
Rząd przyjął projekt ustawy, który ma ułatwić dostęp do bezpłatnych leków dla seniorów i dzieci.
Chodzi o przepisy, które mają pozwolić wystawiać recepty na te preparaty lekarzom z placówek, które nie mają kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia, w tym hospicjom.
Nową ustawą zajmie się teraz Sejm.
Ministerstwo Zdrowia chce, żeby nowe przepisy weszły w życie na początku stycznia.
Najważniejsze informacje z kraju w faktach R M F F M co pół godziny.
Tematem numer jeden są jednak wybory w Stanach Zjednoczonych.
To, kto zostanie czterdziestym siódmym prezydentem Ameryki, jest ważne również dla naszego kraju.
Przypomnijmy też, jakie są te najnowsze wyniki według New York Times.
W tej chwili Donald Trump ma dwieście trzydzieści głosów elektorskich.
Kamala Harris dwieście cztery, takie wyliczenia o poranku podaje New York Times, jak mówiłam.
Wygra ten, kto zdobędzie przynajmniej dwieście siedemdziesiąt.
Najnowsze wyniki, komentarze, zdjęcia i filmy z bitwy o Amerykę mamy na R M F dwadzieścia cztery kropka p l.
A z faktami R M F F M wracamy już za pół godziny.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Sponsorem prognozy pogody jest Voster, polski producent drzwi. w w w kropka voster kropka p l. Sponsorem prognozy pogody jest dystrybutor kukurydzy na ziarno E S Hattrick, właściciel sklepu internetowego osadkowski kropka p l.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel sklepu z oponami oponeo kropka p l.
Tu, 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 tu. Fajnie tak na początku robi, nie? Taki tu, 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 tu.
No fajnie, fajnie, ktoś to właśnie tak wymyślił i potem...
A potem inne instrumenty wchodzą.
A ktoś inny wykonał.
I wtedy mogę wejść ja i powiedzieć, że będzie ładnie, będzie słonecznie, choć jeszcze o poranku teraz jest zimno, minus jeden w Krakowie, minus jeden w Rzeszowie, minus jeden w Olsztynie, plus sześć w Suwałkach o poranku.
I mgły. I mega gęste mgły.
Mgły. Mgły są takie, że... O.
Także uważajcie, kochani kierowcy. I ta temperatura i to, to słońce po południu zostanie z nami na dłużej, co najmniej do niedzieli.
Sponsorem prognozy pogody jest Voster, polski producent drzwi. w w w kropka voster kropka p l. Sponsorem prognozy pogody jest właściciel sklepu internetowego dla rolnictwa i ogrodnictwa osadkowski kropka p l.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel sklepu z oponami oponeo kropka p l.